Siemaneczko! Ej, tu jest najlepsze światło, to muszę zgarbiony być, czekaj, albo... Tak mogę nagrywać chyba, nie? Siemaneczko ludzi i zwierzęta oraz ty malutki hejterze, ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Pomyślałem, że przez ten tydzień pociągnę sz... Siemaneczko ludzie i zwierzęta, pociągnę sztuczki, pociągnę sztuczki, czyli pokażę wam kilka sztuczek z kart, gdzie będziecie mogli zabłysnąć wśród znajomych. Jeżeli wierzycie w magię i U F O, to wam to wyjdzie, nie? Oczywiście od razu będę zdradzał, jak powstanie dana sztuczka. Zrobię wszystko za jednym pociągnięciem, czyli nie będzie żadnych cięć. Dobra, to co? Zaczynamy. Zaczynamy od pierwszej sztuczki. Pierwsza sztuczka polega na tym, żeby znaleźć w talii trzy damy. Cztery, trzy da, cztery damy. Cztery damy. Idę szukać. Okej, mam. Znalazłem. Trochę mi to zajęło. Znalazłem. O! Jezu! I teraz tak, czekaj, ja wam to ładnie ułożę, jak to powinno wyglądać. Mamy cztery damy. Jedna ma być obróc- obrócona do przodu, a pozostałe do tyłu, do mnie, w moją stronę. I teraz patrzcie. Wszystko się dzieje naprawdę. Jaka to jest dama? To jest dama czerwo. Zamykamy to. Zamknęliśmy jak? Damę czerwo. I teraz tak, ja mam na wierzchu, mam wszystko pod kontrolą, mam na wierzchu. Nie, nie, nic nie ściąłem. Rękawy muszę podwinąć. Okej. I jaka tu była dama? Wszystkie były obrócone oprócz jednej. Obrócona była czerwo, a teraz jest wino. Jest, jest wino obrócona, nie? Ale to nic, nic się nie dzieje. Nic, musicie być spokojni, bo teraz patrz. Kładziecie komuś na dłoni to, nie? Macie, macie to na widoku, kładziecie na dłoni i na przykład jaką damę byś chciał zobaczyć? I ktoś ci powie, że chce zobaczyć damę, e, no mniejsza z tym, nie? Damę kier. Ale wy pamiętacie, że przed chwilą miałem jaką damę? Miałem oczywiście dzwonek, nie? Zapamiętajcie ją. Miałem dzwonek i teraz tak, jak komuś kładziecie damę e, na, na dłoń, czyli masz na przykład na dłoń, nie? To... Czekaj, jaką ja miałem damę? Czerwo, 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 czekaj. Uff, jeszcze raz, jeszcze od, od, od początku, od początku. Mamy damę czerwo... Nie, czekaj, mamy damę... E, no Jezu. Ciężko, ciężko jest mi zapamiętać. Ciężko. W sumie nie wiem, czemu tak się dzieje. Jak ktoś będzie wiedział, czemu się dzieje, tak? To niech mi powie, bo e, wiesz, najpierw widzicie wino, nie? A jak zrobię tak i zrobię tak, to wino zmieni się w czerwo. Dzięki, że mogłem się wygadać, dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro, jak zwykle o tej samej porze, osiemnastej. Był z wami Aduś, trzymajcie się i cześć.